Yo, ziomeczki, yy, mam taką propozycję. Znaczy nie propozycję, tylko mówiłem to już na odcinku, yy, który prawdopodobnie wleci jutro. Yy, tak? Ale ten filmik wrzucę dziś. Yy, wrzucę po prostu za chwilkę, nie? Yy, moi drodzy, założyłem klub. Swój klub. Założyłem swój klub SzymoneQ przez Q. Pamiętajcie. Yy, do tego klubu yy, musicie mieć bynajmniej dwieście pucharków. Tak? Yy, musi, po prostu tak zadecydowałem, że lepiej, żebyście, żeby dołączały osoby, co mają dwieście pucharków, tak? Bo coś tam mogą już ogar- ogarniać, nie? O, ogarniać temat, nie? Yy, więc zapraszam was yy, do mojego klubu, nie? Pamiętajcie, tak się nazywa Szymy, Szy, Y, M, O, N, E, Q. Przez Q, nie? Ja was tutaj zapraszam do mojego klubiku, to jestem ja, SzymoneQ Gry, Ty. Tak, to jestem ja. Yy, więc chciałem wam tylko mm, tak, yy, to nagrać, żebyście yy, dołączali po prostu. Yy, ja to mówiłem na jednym z filmów, yy, który być może już nie wleci dzisiaj, ale to wrzucę dzisiaj, więc no trochę to może być takie dziwne, bo ja na tamtym filmie gdzieś tak może pod koniec mówiłem, że y, zrobię filmik y, o nowym klubie, nie? Y, w Brawl Stars, Brawl Stars, więc no trochę tak będzie dziwnie, ale wolę to wrzucić szybciej po prostu, tak? Więc... A ten, a tamten filmik, w którym to mówiłem, nie? Yy, filmik tamten trwa dwadzieścia minut, więc trochę sobie obejrzycie. Yy, więc to by było na tyle. Siemano.